W dzisiejszym odcinku będziemy pływać, zwiedzać i odkrywać. Zostańcie z nami! Cześć i dzień dobry! Ten odcinek rozpoczynamy na stacji Ławica w powiecie kłodzkim. Dziś pokażemy Wam fantastyczny sposób na spędzenie dnia albo weekendu, nie tylko w czasie wakacji. Zapraszam! Do Ławicy z Wrocławia Głównego dojedziecie pociągiem Kolei Dolnośląskich w godzinę i kilkanaście minut. Ta niewielka miejscowość ma do zaoferowania naprawdę interesujące atrakcje. Przykład? Spływ przełomem Bardzkim pontonem lub kajakiem, który rozpoczyna się na terenie Pałacu Ławica. Ze stacji na miejsce zawiezie Was Meleks. Secesyjny pałacyk w stylu szwajcarskim pochodzący z XIX wieku to małe dzieło sztuki, w którym można zanocować. Dodatkowo na terenie kompleksu jest możliwość glampingu, a także grillowania, rozpalenia ogniska czy wzięcia udziału w grach terenowych. Ciekawostka kolejowa. Miłośnicy kolei mogą tam wypatrzeć dobrze zachowany, oryginalny wagon z akcji Wisła. Jak tam trafił? Zapytajcie przewodnika. Wizyta w kompleksie pałacowym w Ławicy to zaledwie jedna z wielu atrakcji. Kolejną jest spływ pontonem lub kajakami przełomem Bardzkim z Ławicy do Barda. A skoro mam już na sobie ten profesjonalny strój, ruszamy w drogę. Spływ przełomem Bardzkim można zrealizować w kilku opcjach, dobierając długość trasy do swoich możliwości. Ta najdłuższa kończy się w Bardzie. Zanim jednak tam dotrzecie, macie możliwość przeżycia wyjątkowej przygody w pięknym otoczeniu skał, bujnej roślinności i zwierząt. Kaczki, perkozy, a nawet nutrie, bobry czy dziki. Tak, czasem można zobaczyć naprawdę ciekawe gatunki.
PrzełomBardzki no to jest taki bardzo wyjątkowy fragment Nysy Kłodzkiej. Pomiędzy Ławicą a właśnie Bardem. Powstaje tutaj 5 wielkich meandrów Przełomu Bardzkiego, czyli w takim wielkim skrócie ta rzeka skręca i tworzy takie zakola i wije się w lewo, w prawo, przez co spowalnia do takiego bezpiecznego poziomu. Dlatego zapraszamy tutaj rodziny z dziećmi. To jest bezpieczny, rodzinny spływ. Spływ trwa około 3 godzin, to jest 15 km.
Więcej szczegółów znajdziecie na stronie www.ski-raft.pl. Ta propozycja aktywnego wypoczynku jest świetnie spięta z rozkładem jazdy pociągów KD.
Jeżeli wysiadacie Państwo w Ławicy, to meleksy przejeżdżają przy samym dworcu, wystarczy dojść do głównej drogi, któryś na pewno Was zabierze do nas na Pałac Ławicy. Tak samo jak wysiadacie tutaj drogą, wystarczy podejść 15 metrów i jesteśmy już na dworcu.
To brzmi jak idealny plan. Przyjeżdżacie pociągiem KD do Ławicy. Następnie płyniecie do Barda, relaksując się na Nysie Kłodzkiej, a po zakończeniu spływu ze stacji Bardo Śląskie możecie wygodnie i bezpiecznie wrócić pociągiem do domu. I tu ważna informacja. Dzięki modernizacji torów trasę Bardo-Wrocław pociągiem KD pokonacie nawet w mniej niż godzinę. Ten kierunek jest więc doskonały nawet na jednodniową wycieczkę. Sezon na spływy trwa nawet od marca aż do listopada, w zależności od pogody. A teraz zobaczmy Bardo. Spacer z przystani do centrum zajmie Wam kilka minut. Po drodze przekroczycie piękny kamienny most na Nysie Kłodzkiej. A po informacje i inspiracje warto zajrzeć do informacji turystycznej na Placu Wolności 4, czyli tuż przy słynnej bazylice.
Bazylika z najstarszą figurką świętą w Polsce, datowana na 1011 rok, plus minus 26 lat, czyli kawał historii. Oprócz tego w bazylice są przepiękne organy. Mamy kilkadziesiąt kilometrów tras rowerowych, są to single tracki Glacensis, ale też trasy MTB, no i trasy spacerowe. Taki must have u nas w Bardzie, taka konieczność odwiedzenia to jest oczywiście trasa na obryw skalny prowadząca wzdłuż Drogi Krzyżowej, następnie źródełko Maryi, obryw skalny i Góra Kalwaria z przepiękną kaplicą górską, a po drugiej stronie miasteczka punkt hrabiowski i wzgórze różańcowe.
Bardo, nazywane miastem cudów, jest od setek lat związane z kultem maryjnym i pielgrzymami. To z kolei wiąże się z bardzkimi piernikami, specjałem o wielowiekowej tradycji.
Bardo miasto cudów, ale Bardo piernikiem stało, można powiedzieć stoi. A w ogóle skąd pierniki w Bardzie? Stąd, że tysiące pątników przybywało do Matki Boskiej Bardzkiej i najprościej było nakarmić pielgrzymów piernikami, jak i wywieźć pamiątki z tego miasteczka.
Dawniej Bardo dosłownie wypełniał zapach pierników, ponieważ działało tam aż 7 fabryk produkujących te korzenne ciasteczka. Dziś ten charakterystyczny zapach poczujecie tylko w jednym miejscu. Tradycję kontynuuje pierwsza i najstarsza założona w 1860 roku fabryka. A teraz rozwiejmy wątpliwości. Czy to prawda, że pierniki najpierw pojawiły się na Dolnym Śląsku, a nie w Toruniu?
Czy DolnyŚląsk był pierwszy z piernikami? To na pewno tak. Pierwsze zdanie o piernikach w Polsce pochodzi z miasta Świdnica, natomiast pierwsze wzmianki o piernikach w Bardzie mamy rok 1506.
Co takiego niezwykłego w ogóle było w tym miejscu, to to, że tu mistrz Praus kształcił czeladników. Chłopcy uczyli się tu wypiekania ciast, tortów, ciasteczek, czekoladek, pierników, zdawali egzaminy czeladnicze i stawali się piekarzami.
Mieliśmy okazję podejrzeć przy pracy wnuka ostatniego przedwojennego właściciela Bardzkiej Fabryki Pierników, który kontynuuje rodzinne dzieło, ucząc wypieków według starych, dobrych receptur. I tym słodkim akcentem żegnamy się z Wami, polecając Ławicę i Bardo do odwiedzenia. Na naszej stronie znajdziecie rozkład jazdy pociągów oraz kupicie bilet. Na tę wyprawę szczególnie polecamy Dolnośląski Bilet Weekendowy za 59 zł, z którym można podróżować bez limitu od godziny 18 w piątek do godziny 6 w poniedziałek. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie po sobie ślad. Dziękujemy i do zobaczenia.